Dzień dobry. Zapraszam na kolejny przegląd nowości wydawniczych dla dorosłych w bibliotekach na Targówku. Listopad, jak co roku, skłania nas do wspomnień o tych, którzy odeszli. Jedną z osób, której nie ma już z nami, a o której zawsze i wszyscy powinniśmy pamiętać, jest postać Danuty Zdanowicz-Rossman. Jej wspomnienia zawarte są w książce zatytułowanej Łączniczka Zośki, która ukazała się nakładem wydawnictwa Muza. Pozycja ta zawiera wspomnienia tej wybitnej postaci, zebrane przez Dorotę Majewską i Aleksandrę Prykowską. Publikacja ta otrzymała patronat Muzeum Powstania Warszawskiego. Bohaterka książki na jej łamach udostępnia nam fotografie i dokumenty pochodzące z jej prywatnego archiwum. Pozycja ta ukazuje znaną nam historię drugiej wojny światowej na nowo, przedstawiając w niej udział kobiet, które walczyły z bronią w ręku, służyły jako sanitariuszki, były odpowiedzialne za organizację drużyn harcerskich, odegrały ogromną rolę w kształceniu i wychowaniu. Każdy rok życia bohaterki to piękna opowieść o historii, dojrzewaniu, walce, przyjaźni, ideałach, wreszcie o kobietach, które na kartach książki grają często kluczowe role. Danuta Zdanowicz-Rossman to niezwykła, empatyczna osoba, która była zawsze gotowa do działania. Chętnie obserwowała ludzi, poświęcała im czas zarówno w czasie służby, jak i później w czasie spisywania swoich wspomnień. Była kwintesencją tego, co utożsamiało przedwojenne i wojenne harcerstwo. Kolejną pozycją, która przenosi nas w przeszłość i również dotyczy Powstania Warszawskiego, jest książka Agnieszki Cubały Warszawskie dzieci czterdzieści cztery – Prawdziwe historie dzieci w powstańczej Warszawie. Dzięki wypowiedziom osób znanych nam z zupełnie innej perspektywy, takich jak Beata Tyszkiewicz, Krzysztof Zanussi, Jacek Federowicz, Jan Kobuszewski, Krzysztof Kowalewski i inni, oraz licznym fotografiom umieszczonym w książce, możemy przenieść się do Warszawy ogarniętej powstaniem. Autorka w każdym rozdziale przedstawia nam inne zagadnienie związane z udziałem dzieci w powstaniu. Przedstawia ich największe lęki, ale również i pragnienia. Ich spojrzenie na otaczający świat, na Niemców, którzy niejednokrotnie jednym strzałem w stronę rodziców burzyli ich życie. Nie jest to pozycja z kategorii lekkich i przyjemnych, ale niewątpliwie niezbędna dla każdego, kto chce bliżej poznać życie dzieci w powstańczej Warszawie. Ta książka jest wzruszającym i mocnym świadectwem tego, co działo się z dziećmi w czasie powstania i drugiej wojny światowej. Warto również zwrócić uwagę, iż wydawnictwo Prószyński i Spółka zadbało o bardzo ładną szatę graficzną książki.
Nawiązując do historii życia osób, których z nami już nie ma, oraz mając świeżo w pamięci wydarzenia wrześniowych uroczystości beatyfikacji prymasa Stefana Wyszyńskiego i matki Elżbiety Róży Czackiej, pragnę Państwu polecić lekturę książki wydawnictwa Esprit Błogosławiony Stefan Wyszyński – Prymas do odkrycia, autorstwa księdza Jerzego Jastrzębskiego. Prymas Wyszyński jest dla wielu z nas postacią niemal mityczną, dlatego poznawanie jego nauczania może być pasjonującą przygodą. Autor książki przytacza nieznane wcześniej nauczania i fakty z życia prymasa. Szuka odpowiedzi na pytania często zadawane przez ludzi. Jak pogodzić modlitwę, pracę, odpoczynek? Jaka była przyjaźń świętego Jana Pawła drugiego i prymasa Wyszyńskiego? Dzięki tej lekturze możemy odkryć niezwykłe historie z życia błogosławionego kardynała Wyszyńskiego i poznać jego sposób myślenia o Bogu, ludziach i świecie oraz poznać odpowiedzi na wiele nurtujących pytań. Druga wojna światowa była w znacznej części tłem wydarzeń opisywanych we wcześniejszych polecanych pozycjach. Historia tytułowej bibliotekarki z Saint-Malo również osadzona jest w realiach drugiej wojny światowej. Książka autorstwa Mario Escobara, która ukazała się nakładem wydawnictwa kobiecego, przetłumaczona została na ponad dwanaście języków i szybko osiągnęła status bestselleru. Mario Escobar, hiszpański historyk i wielokrotnie nagradzany pisarz, doskonale połączył prawdziwą historię z fikcyjnymi losami bibliotekarki z francuskiego miasteczka Saint-Malo, tworząc piękną i niezwykle poruszającą powieść o okrucieństwie wojny oraz roli książek jako bezcennego dziedzictwa kulturowego. To historia bibliotekarki nie tylko z zawodu, ale i z powołania, która wśród książek odnalazła szczęście. Tytułowa postać to uczuciowa i wrażliwa kobieta gotowa bronić tego, co jest dla niej najcenniejsze, czyli książki. Autorowi udało się stworzyć idealną książkę dla bibliofilów i miłośników drugiej wojny światowej. Również w przypadku tej pozycji docenić należy jakość wydania książki. Aby złagodzić listopadowy nastrój, chciałabym polecić Państwu książkę wydawnictwa Czwarta Strona, autorstwa Agaty Przybyłek z serii W tajemnicy, pozycja zatytułowana Mimo Twoich kłamstw. Jest wzruszającą historią, w której autorka otacza nas morzem emocji, począwszy od radości przez smutek aż po złość. Pokazuje, jak łatwo zniszczyć miłość, rodzinę, zaufanie budowane latami. Przypomina, jak ważna w związku jest szczera rozmowa, która powinna być fundamentem nie tylko małżeństwa.
Dla młodszych czytelniczek polecam pozycję autorstwa Kari Kampakis zatytułowaną Urodziłaś się, żeby latać wydawnictwa W drodze. Przychodzi dzień, że nasze córki spotykają się z szeregiem problemów, z którymi nie mogą sobie poradzić same i potrzebują naszej pomocy. Przeżywają huśtawki nastrojów, czują się niezrozumiane, funkcjonują pod ogromną presją mediów społecznościowych. Młode dziewczęta chcą być doceniane, a jednocześnie panicznie boją się odrzucenia i wykluczenia. Kari Kampakis w swojej książce przekazuje nam dziesięć najważniejszych prawd o życiu, które stanowią pomoc w rozwiązywaniu dylematów młodych dziewcząt. Lektura niewątpliwie może być również źródłem inspiracji dla rodziców chcących pomóc swoim dorastającym dzieciom. Ostatnią pozycją czytelniczą, jaką chciałabym Państwu zaprezentować, jest książka pod tytułem Biały pył piekło na K dwa Krzysztofa Koziołka wydawnictwa Agora. Pozycja ta to mroczny, porywający górski kryminał. Autor ukazał codzienność życia uczestników wysokogórskiej ekspedycji w Himalajach. Pokazał nie tylko trud wspinaczki, mozolny przebieg jej kolejnych etapów i bezwzględność natury, ale również specyficzną naturę tych, którzy się tego podejmują. Zwykli ludzie, z których część jest sympatyczna, część odpychająca, ale których łączy fascynacja górami. Czasami dyktowana miłością, czasami chęcią popularności i zarobku. Autor trafnie wskazał zmiany, jakie na przestrzeni lat zaszły w sposobie uprawiania himalaizmu i jak w ich mentalności osób go uprawiających. Po zakończeniu lektury trudno rozstrzygnąć, czy jest to książka o ludziach gór napisana w konwencji kryminału, czy klasyczny kryminał z górami w tle. Zapraszam Państwa do lektury. Dziękuję.